Walizki mam, jedziemy do Polski. Z lotniska startujemy. Nie wiem, czy widać samolot, ale chyba już jest. Ja biorę y, Laurę. Nagrywamy z Polski. Jadę teraz do dentysty. Idziemy sprawdzić, czy książulo miał rację i czy naprawdę jest tutaj tak smacznie, tylko tym razem my zamówimy więcej jedzenia. To jest tutaj podobno. No jest klimatycznie. Powiem wam, że nie tak do końca dowierzałam, czy ten książulo ma rację, ale jedzenie jest po prostu, przynajmniej na razie spróbowaliśmy rosołu, pyszne. Nagrywam z Polski, jestem w parku, takim parku, małym parku, taki plac zabaw i park, niedaleko przychodni na Ułanów, bo byłam tutaj w polskiej restauracji, a właściwie w barze mlecznym, w którym po prostu było tyle ludzi i zamówiłam chyba maksymalną <laughs> dopuszczalną ilość posiłków. Powiem wam, żeby trafić na restaurację albo miejsce, w którym można coś maksymalnie zamówić, to jest naprawdę, wydaje mi się, nie, nie lada wyzwanie. Mam nadzieję, że nie jestem brudna, bo dopiero jadłam i się nie zobaczyłam, także byłam u dentysty, więc mam znieczulenie, także ta strona nie funkcjonuje jeszcze prawidłowo. No, także słuchajcie, wydaje mi się, że znaleźć miejsce, w którym nie można zamówić więcej jedzenia, to chyba, to chyba jest dobry znak. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo jedliśmy połowę, zjedliśmy połowę jedzenia, że nie zjedliśmy nawet, bo tak duże porcje, że nie da się zjeść. Ja zjadłam chyba jedną czwartą kotleta. Bardzo smacznego, treściwego. Ogromny był, był naprawdę i niecienki, i był też bardzo duży. A wiecie, czasem jest tak bardzo duży, ale jest cienki. Ziemniaczki pyszne, kapustka pyszna, kompocik pyszny i zostały jeszcze pierogi do spróbowania, więc będziemy próbować pierogów później i mam nadzieję, że będą dobre. Nie można było zamówić więcej, bo po prostu już nie było na stanie i też już panie po prostu nie wyrabiały, bo taka była ilość zamówień. Po nas tak naprawdę już odsyłali, żeby przyjść po prostu później. Nie było, było też dużo ludzi, ale nie wydawało się może aż tak dużo, żeby nie dać rady, ale było bardzo dużo też zamówień, po które po prostu przychodzili ludzie po odbiór. Także cieszę się, że udało mi się takie w Krakowie miejsce znaleźć. No i pysznie się zaczął tydzień, także to też z tego również jestem zadowolona. Wiecie, właściwie nie zadowolona, po prostu się cieszę, bo takie miłe przywitanie w Polsce. Jest przyjemnie dookoła, bardzo ładny zapach. Zapach jest taki, no może wiecie, to jest jeszcze <laughs> jednak środek miasta, ale ogólnie Chciałam wcześniej powiedzieć, że Polska mi się kojarzy z takim słodkim zapachem. Trudno trochę wytłumaczyć ten, <laughs> ten przekaz, ale nieraz ten zapach w takich miejscach, szczególnie może gdzie jest mniej ulic, mniejsza ilość aut, jest taki specyficzny, słodki, a szczególnie właśnie też latem. W bardzo ładnej okolicy jesteśmy, spokojnej. Mam już dużo przemyśleń, ale to może, to może później. Ogólnie przywitanie jest bardzo sympatyczne. Kto zna taką firmę jak Lewiatan? Mówi się o żabce, żabka, żabka, a gdzie Lewiatan? Chyba że jest tylko w Krakowie. Wszystko ładne, takie polskie. Późna godzina, ale wróciłam teraz z Lidla i kupiliśmy kilka rzeczy. Tutaj mam siatkę, w której mam rzeczy, produkty za sto trzydzieści pięć złotych. sto trzydzieści pięć złotych i już pokazuję, co mamy. Galaretę z nóżek, taką w szklanym słoiku, w szklanym opakowaniu i lody orzechowe. O lodów orzechowych chyba mi najbardziej w Anglii brakuje, bo rzadko są dostępne, a jak są, to i tak nie są tak fajne, bo są mieszane z jakąś czekoladą to w dużych ilościach, także tyle mam rzeczy za sto trzydzieści pięć złotych. A jeszcze był rogalik z pistacją. Myślałam, że nagrywam, a nie nagrywałam. Także widzieliście nóżki, widzieliście lody. No i wrócę po prostu do tyłu, to jeszcze raz pokażę. Parówki z szynki, serdelki, serek z szynką do smarowania, serek Gouda do smarowania, ser królewski, to jest takie dość duże opakowanie, czterysta gramów, mleko w szklanej butelce trzy i dwa procent, mleko bez laktozy, juniorki, dwa razy takie opakowania. Tutaj mamy chipsy jabłkowe, chrupki jabłkowe i jeszcze paluchy, paluchy beskidzkie z sezamem. Drożdżówki, jeżeli nie widzieliście, to są drożdżówki, które kosztowały złoty siedemdziesiąt dziewięć, także były w bardzo dobrej cenie i drożdżówki z serem też za złoty siedemdziesiąt dziewięć, tylko tych mamy cztery, tych mamy sześć, więc w sumie dziesięć drożdżówek. Także to są całe zakupy za sto trzydzieści pięć złotych, które zrobiłam dzisiaj w Lidl. Mało dużo w porównaniu do cen za granicą, to już sami możecie ocenić. I jesteśmy już w Polsce. Dzisiaj odwiedzamy Częstochowę, idziemy teraz na Jasną Górę. Także bardzo się cieszę, że możemy odwiedzić jedno z najpiękniejszych miejsc w Polsce. Jesteśmy też tutaj z dziećmi. Wycieczka trwała około dwóch godzin, także nie, nie za długo.
No i tutaj już było bardzo dużo ludzi, bardzo dużo turystów, ale przepiękne miejsce. Byłam zadowolona, no i szczęśliwa, że mogłam tam być.
Nie, tych nie można brać.
O, mucha.
Tutaj czas się zatrzymał. Jesteśmy w Częstochowie, na Jasnej Górze. Wracamy teraz. No i było naprawdę super świetnie. Bardzo, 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 bardzo piękne miejsce. Było całkiem przyjemnie. Byliśmy tu kilka godzin. No i cudownie, cudownie. Jest co oglądać. Bardzo miło spędziło się ten czas. Później może trochę więcej opowiem, ale tak ogólnie to wiecie, super. Także jeżeli ktoś się zastanawia, gdzie, o, jakie miejsca odwiedzić w Polsce, to serdecznie z serca polecam. Proszę Państwa, Częstochowa przepiękna, naprawdę przepiękna, ale, ale chyba się zatrzymała.
Tak, jesteśmy z dziewczynami.
A tu tyle, tyle turystów, tyle ludzi.
Messi, Messi's better than Ronaldo.
Jesteśmy dzisiaj w sanktuarium Jana Pawła.
Kolejny dzień, kolejne miejsce, które zwiedzamy, a tutaj widzicie piękne okolice Krakowa. Tutaj nie będę dużo mówić, bo wzruszyłabym się, także po prostu pokażę ten obraz, bo wydaje mi się, że jest to symbol miłości, radości i wspólnoty.
Jesteśmy teraz pod sanktuarium Jana Pawła drugiego w Krakowie. Także zwiedzamy dalej. My jesteśmy dzisiaj w sanktuarium Jana Pawła drugiego. Wyszliśmy na wieżę widokową, także stąd jest widok na panoramę Krakowa. No i zaraz co? Pokażemy, jak to wygląda. Proszę bardzo. Tutaj są sklepy na dole. Tutaj jest yy, w oddali, może trochę zbliżę, widać kolejne sanktuarium. To jest chyba sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Tutaj też widać koło. Koło to jest chyba przy Wiśle, przy moście grunwaldzkim. Tak mi się wydaje, przynajmniej postawione. Dzisiaj oprócz tego jest wyścig w Krakowie. To znaczy nie wyścig, yy, tylko jest organizowany Ironman. Także tutaj ulice są pozamykane. No i tak, proszę Państwa, tak wygląda Kraków w skrócie. To jest właśnie widok. Przejdziemy też inną stroną. Pokażemy tutaj, co mamy Tutaj mamy sklepy, tutaj chyba, o ile dobrze pamiętam, to jest Carrefour Zakopianka, także jesteśmy w takich okolicach. Tyle jest miejsca parkingowego, także miejsc nie brakuje i powiem tylko, że szkoda, szkoda, że jest tak mało ludzi. Jest dość, jak widzicie, nawet po samochodach, nie ma dużo ludzi. Chyba jedna wycieczka, tutaj nadjeżdża autokar, ale to chyba, to chyba przyjeżdża dopiero, bo no dzisiaj jest niedziela, a jest całkiem, całkiem mało ludzi. Także trochę przykro, bo naprawdę piękne miejsce, piękny punkt na pewno w Krakowie do zobaczenia. Tutaj myślę, że też dość interesujący widok. Lasy, zieleń. Także dużo zieleni, bardzo ładnie dzisiaj to widać, bo jest lato, także jest jeszcze dużo, dużo zieleni i ładnie to pokazuje tą naturę, uwidacznia. O, tutaj jedzie autokar, a to chyba już odjeżdża, nie wiem, czy widać, widać było. Także tyle mamy, tyle mamy zieleni dookoła. No i to chyba jeszcze jedna strona, to jest tutaj dalsza część, tutaj widać dalszą część sanktuarium. Nie wiem, tam chyba są jakieś już pomieszczenia mieszkalne. Także oficjalnie witam z Polski, a dokładniej z Krakowa. Ekscytacja jest bardzo duża, powoli trochę zwiedzamy, także może będzie troszkę więcej do pokazania. Dużo jest zmian, tak jak w sumie, no nie powiem, że jakichś drastycznych, ale jest całkiem sporo zmian. No mnie nie było kilka lat w Polsce, więc naturalne jest to, że te zmiany są widoczne i to w sumie minęło kilka lat. No ale to myślę, że opowiem trochę później i na pewno też na filmach będzie widać trochę tych zmian z Polski. Trochę żałuję, że jednak te kilka lat minęło i nie było mnie w tym czasie w Polsce, bo takie miłe uczucie jest, jak można, jak można, wiecie, odwiedzić po prostu własny kraj. Także to jest duży plus i dlatego pewnie jest duża ekscytacja i duża radość. A ja uciekam do dzieci i wracamy później.